Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku na rapy Bedwars. Gramy sobie z kamereczką na rapy i jestem z Damianem. Damian przywita się z widzami.
Siema.
No, yy, dajmy sobie, jak to było? A, party, zaproś Damian D.
Nie, do kura. Do kuraka.
A, dobra, dobra. Poczekajcie widzowie. Widzowie, jesteśmy już po cięciu. Yy, gramy Bedwarsiki z Damianem. Tak, tak jak mówiłem, yy, szybko wygrywamy giereczki, bo jesteśmy oczywiście prosami. Yy, no na pewno. O, obudowujemy, obudowujemy łóżeczko, pyk, pyk. Yy, lecimy już do żółtych, którzy nie wiedzą co, co robią. Yy, no i oni już pewnie się zespeedbridge'owali, ale nas to nie obchodzi, bo my już jesteśmy. Ja ci nie mogę, no co ja zrobiłem, widzowie, ja już nie wiem, co ja zrobiłem. Dobra, trzeba szybko obudzić się, wstawać i atakować. Powiedz, że nie zginiesz. Dobra. Czekaj! Dobra, zepchnięty. Spoko, zniszczę im beda. Czekaj, wysadzam T N T.
No. Zginąłem.
Pomóż!
Zginąłem!
Aha, no to fajnie, lecą chyba do nas. A nie, nie lecą chyba. Dobra.
Masz serce?
Mm, użyłem i teraz mam dziewięć. I podzginąłem.
Ile masz serc?
Ej, drugiego zabijesz? E, dziewięć.
Nie.
Ja mam dziewięć.
To z łóżka dostałeś. Ale z łóżka dostałeś.
No. No i, i miałem dziewięć, bo na samym początku zginąłem.
Dziesięć.
Później użyłem z łóżka, miałem dziesięć i później znowu zginąłem.
Aha, no to chodź, masz.
Co jest? A, dodałem. Myślałem, że nie mam. Dobra, pyk, pyk, pyk. Tu ej, zabrałeś diaksy? Nie zabrałeś, to ja zabiorę. Dobra, cyk, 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 cyk. Muszę jeszcze wełnę sobie ogarnąć i lecimy. Dobra, ochrona. Dobra, tutaj, tutaj. Kupię sobie jeszcze, widzowie, refila i widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, mamy już refila, więc lecimy.
Ile masz diamentów?
Co?
Ile masz diamentów?
Ja już dałem nam na zero, bo dałem nam na ochronę.
Jezu.
O, ulepszony generator diamentów. Dobra, ogarniemy sobie diamentowe sety. Dobra, dwa. Ja y, potrzebujemy chyba sześciu, o ile się nie mylę.
Ile masz?
O nie! Ja mam cztery.
Ja też.
Ci. Mm, szarzy. Na środek, na środku są y, do bazy, do bazy, do bazy.
Ile masz? Jezu.
Uważaj, bo cię goni. A, rzuci, a rzucić mi M S, M S-y? M S-y?
Ja sobie idę kupić diamentowy miecz.
A z moim setem co?
Diamentowy miecz sobie idę kupić, nie diamentowy set.
Dobra, mam, mam potki.
Pomóż!
Nie! Gdzie rozwalę. Ty, typiarzu. Trzeba se Sharpnessa kupić. Ile ma serc?
Ja dwanaście.
No to ja jeden na tego sobie dodaję. A ja mam potki i idę chyba do szarych i mi zniszczyć beda. Ja mam poty na speeda, a w sumie to wszystkie mam trzy.
Jak dasz radę?
Aha.
Ja idę kupić szarpa.
Dobra, to idź, a tu biały idzie, więc ja go rozwalę. Nie! Nie mogę zginąć teraz z potkami. On ma szarpa. Dobra, ja też mam szarpa. Uważaj, idzie do nas chyba? Nie, bije, bije się ze mną. Nie. Zginę.
Nie ma mnie.
Zginąłem. Ale, ale od samego siebie. Jest!
Musisz kończyć chyba, nie?
Rzuciłem w niego fire, firebola. Rzuciłem w niego firebola.
Musisz kończyć?
Aha. Widzowie, niestety przegraliśmy z Damianem. Ale do następnego odcinka ja się z wami żegnam. Widzowie, cześć.